Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA 23 na moim kanale. Dzisiaj, w dzisiejszym materiale zobaczymy sobie, co EA przygotowało dla nas za nowości przed eventem TOTY, co się dzieje w Fifce i pootwieram jakieś paczuszki oraz myślę zagramy jeden meczek w Rivalsach, bo muszę dobić ulepszenia, żeby mieć paczuszki. I myślę, że zostawię na TOTY, ale to jeszcze zobaczymy. Tutaj widzę, że nic ciekawego nie dodali, ale to, co mnie najbardziej ciekawi, to czy coś jest w zadaniach, czy dodali coś ciekawego. Jest SBC o Kakę. Karta, szczerze mówiąc, zobaczmy wymagania tylko. 8, 7, 8, 8. No to trochę kosztuje, a szczerze mówiąc karta nie wygląda jakoś super. 5 sztuczek, ale może być dosyć drewniany. Ja bym odradził go robić. Jeszcze też nie ma żadnych alternatywnych pozycji, więc raczej bym nie polecał go robić. Ale czy coś jeszcze jest? Jest jeszcze rozbudowa 83 plus razy 10. Ja sobie już ją jeden raz zrobiłem, a ją można zrobić jeden raz na 12 godzin. Kończy się to za 2 dni, więc według moich skomplikowanych obliczeń będzie można zrobić to jeszcze 5 razy, czyli łącznie można było 6 razy. Szczerze mówiąc, jak chcecie, no to raczej bym polecał zostawić na toty, ale to, co mi się nie podoba tutaj, to to, że trzeba 3 karty aż 85, a wcale nie mamy gwarancji, że tutaj trafimy kartę 85, więc no szczerze mówiąc nie polecam i raczej zostawię osobiście karty swoje, to co tutaj mam, te 8-7, jakieś informy, to zostawię raczej na event toty, bo może tam będą lepsze paczki. To, co ciekawego EA odwaliło ostatnio, to jest ciekawa sytuacja, jeśli chodzi o kartę Centuriona Zlatana Ibrahimowicza, bo EA po cichutku w nocy postanowiło, że obniży mu m.in. statystyki zwinności, równowagi oraz wytrzymałość i to bardzo znacząco, to są te najbardziej rzucające się w oczy zmiany, przez co karta Zlatana potaniała prawie milion, jak nie więcej, w ciągu kilku godzin, bo EA postanowiło w nocy mu obniżyć statystyki i jak się okazało, że to nie tylko Zlatanowi obniżyli, też innym zawodnikom, dokładnie nie wiem jakim, no ale bardzo ciekawa sytuacja, że w ogóle coś takiego ma miejsce. Wyobraźcie sobie sytuację, kupiliście jakiś najnowszy laptop, jakiś najlepszy, wydaliście masę pieniędzy, nagle w nocy ktoś przychodzi i wam podmienia na jakiś beznadziejny i macie jakiś beznadziejny. No totalnie tego nie rozumiem. Ktoś kupił sobie Zlatana, nagle jej przyszło siema i po prostu <laughs> podmieniła jego statystyki na o wiele gorsze, no bo nie oszukujmy się, równowaga 58, wytrzymałość 61, no to nie są dobre statystyki, są to wręcz fatalne statystyki i ta karta już nie jest tak użyteczna, jak była przed tym patchem.
To, co też mi się podoba i EA dodało, ulepszenie codziennego logowania. Przez 10 dni będziemy mogli sobie robić. Mamy tutaj, o nawet przez 14 dni, to jest ciekawe. Czyli przez 2 tygodnie będziemy mogli sobie robić tutaj codzienne logowanie, czyli przepalanie jednego brązowego zawodnika i dostaniemy naprawdę super paczki, między innymi 3 piłkarzy 85+, czy jakieś 5 piłkarzy 84+, więc myślę, że idealne paczki na toty, żeby dać sobie szansę, nie oszukujmy się, trafić jakiegoś fajnego toty. Życzę wam oczywiście Mbappe, samych Messi i może Benzemy, jak dostanie toty, ale to zobaczymy zresztą już w piątek. Tak jak mówiłem, dzisiaj otworzymy sobie kilka paczek, ale to myślę, że po meczu. Te paczki, co tutaj widzicie, to ja sobie zostawiam na toty, bo teraz raczej nie ma nic ciekawszego do trafienia do mojego składu, więc liczę, że którejś z tych paczek w piątek poleci toty. Oczywiście wrzucę z tego odcinek, więc zapraszam już bardzo serdecznie. A teraz chciałbym jeszcze zaprosić was na odcinek z mojej recenzji Zinedina Zidana, bo zrobiłem recenzję, myślę, że w miarę fajny odcinek, ale coś słabo się przyjął, więc bardzo proszę, żebyś obejrzał, jeśli masz czas i zostawił łapkę w górę dla zasięgu, będzie mi bardzo miło. A my przejdźmy już sobie do meczyku, jeden meczyk sobie zagramy na wizji, w sensie ja zagram. Jestem teraz w drugiej lidze, jak widzicie, awansowałem wczoraj. Taki składzik mam obecnie, do zmiany ewentualnie boczni obrońca, ale tak to naprawdę wszystko chodzi wyśmienicie. Zidane jest po prostu kozakiem, gorąco go polecam na SPD, gra jako ofensywny SPD, mogę wam pokazać wytyczne moje, jak to wygląda. 4-2-3-1 gram i wytyczne ma wspieraj atak oraz krycie środka, Bellegarde ma tylko krycie środka, boczni zostały z tyłu, reszta w miarę zrównoważone, więc tak to chodzi i naprawdę Zidane i w obronie, i w ataku, to już w ataku nawet nie wspominam, co on wyprawia za niestworzone rzeczy, ale naprawdę jest genialnym zawodnikiem. A tak się prezentuje moja ławeczka, całkiem solidna, zastanawiałem się, czy kogoś z nich nie przepalać na tą rozbudowę 83 plus razy 10, ale myślę, że nie opłaca się tego robić, bo tam nawet nie ma gwarancji walkoutu, a te karty naprawdę są solidne. Więc przejdźmy już do pierwszego meczu i chyba jedynego meczu, zobaczymy, jak będzie mi szło na wizji, bo myślę, że trzeba trochę urozmaicić odcinki i zagramy sobie jeden meczyk, także Zidane z kapitanem, jak widzimy tutaj. Zobaczymy skład rywala, jak będzie wyglądał, jak się prezentuje na bramce. Areola, Desailly, Maldini, Mendy, dużo ikon i jest Mbappe ten mundialowy, co były darmowe karty. Ja oczywiście tam trafiłem Pedriego i w sumie już go przepaliłem, więc historia raczej do zapomnienia, ale czas się teraz skupić na meczu, spróbujemy tutaj Jairzinho coś poczarować. No niestety to podanie było fatalne, trzeba przyznać. Mbappe, Mbappe i broni Van der Sar. Myślałem, że to będzie z fałszyka i pewny gol. Na szczęście udało się obronić, więc może coś tutaj, jakąś kontrę zrobię. Ojojoj, za łatwo Mbappe, ale znowu Van der Sar. Powiem wam, że ten Van der Sar raz genialnie broni, a raz ma takie dni, że po prostu każda piłka się od niego odbije i prosto do rywala wpadnie, więc nie wiem, od czego to wynika, z czego to wynika, szczerze mówiąc. A Zidane, jak mówiłem, jest mega kotem, ciężko mu odebrać piłkę jakkolwiek i podania ma genialne też. No tutaj jednak został zablokowany i chyba był spalony, czy nie było? Nie było spalonego, to dobra sytuacja. Będzie do wrzutki jakiejś albo do podania. Aj, źle, ale rywal ofiarnie Maldinim się zachował. I teraz pięknie Bellegarde wyczyścił. Naprawdę Bellegarde jak za tą cenę, ile on kosztował, jest bardzo, bardzo solidnym środkowym pomocnikiem. Czy to w obronie, czy to w ataku potrafi zaszaleć i naprawdę robić różnicę. A tutaj chyba będzie gol i niestety tracimy pierwszą bramkę. Bellegarde, czyli wspomniany przeze mnie już zawodnik, strzela brameczkę. Chyba był spalony. Nie było spalonego. Ajajaj, prawie było. Niestety się nie udało strzelić. Teraz rywal wychodzi z kontrą. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zidane tutaj pokrył, ale nie, piłka przeszła. To jednak był Frankowski. No i mamy 2-0 Mbappe. No niestety nie popisałem się na razie w tym meczu i przegrywam już 2-0. I podanie do Guwu. I co zrobi Guwu? Spróbuję tutaj podać. I mamy gola, więc gol kontaktowy bardzo szybko. Spróbujemy jeszcze wyrównać w miarę szybko, tak szybko jak strzeliłem tą pierwszą bramkę. Pięknie tutaj Calabria powalczy. Naprawdę Calabria jak za 20 tysięcy, które kosztuje, jest naprawdę genialnym rzecz mówiąc zawodnikiem. Jest Jairzinho, coś w tym meczu niewidoczny, ale tak normalnie to jest mega kozakiem. I teraz głupia strata, aczkolwiek mam piłkę cały czas. Próbuję znowu tą stroną, ciągle atakuję prawą stroną, może coś lewą będzie trzeba, ale to na razie mamy akcję i fatalne podanie. Nie tak to miało wyglądać, a rywal już chyba próbuje grać na czas, co mi się nie podoba. Ładnie tu faul, serio, i to raczej będzie gol, tak coś obstawiam, że Payet wykorzysta okazję. Mam nadzieję, że nie, ale coś mam złe przeczucia. Ło, no i bez szans. Nie chciałem faulować, ale mój zawodnik sfaulował i oczywiście w ostatniej akcji pierwszej połowy tracę gola, jest 3-1 niestety. Cóż poradzić, trzeba będzie się zmobilizować w drugiej połowie. Jak widać po statystykach, ja mam większe posiadanie piłki, a jeśli chodzi o strzały, no to podobnie jak widać gramy też z Polakiem. Sądząc po niezwykle eleganckiej nazwie zespołu. Podanie do Zidana, coś tutaj Zidane może zaczaruje.
Naprawdę Zidane to jest taki kreator. Tutaj coś nie spróbuję. Edziu. No nie. Nie wiem, od jakiegoś czasu nie wiem, czy to jest wina pada, czy czego, że ja chcę zrobić fake shota, a oni kopią na siłę. Wcześniej nigdy tak nie miałem. Jak robiłem fake shota, to był to fake shot, a od jakiegoś czasu, nie wiem, może wiecie, od czego to może wynikać, że oni kopią po prostu na pałę, zamiast po prostu zrobić fake shota, a tu tracę 4-1, no to już raczej marne szanse, żeby cokolwiek tutaj powalczyć jeszcze o korzystny rezultat, ale oczywiście spróbuję, bo gram na wizji, no to nie wypada po prostu wychodzić z meczu. Ładnie tutaj Bai wyczyścił. I ładnie też Eto i gola nie ma, niestety. Areola ładnie broni, chyba jakieś zmiany będzie trzeba zrobić. Mimo że raczej chyba to nic nie zmieni w kontekście rezultatu korzystnego, czyli zwycięstwa, ale może coś powalczymy jeszcze tutaj. Dobra, mamy gola po ogromnym zamieszaniu. Jairzinho, czyli mój ulubieniec w ataku, strzela gola, więc wykorzystamy zmianę, zrobimy chyba z 4 zmiany, myślę, żeby nasi zawodnicy byli wypoczęci i gotowi, żeby dołożyć jeszcze rywalowi. Zrobimy nieustanny pressing, zobaczymy, jak to będzie śmigało. Jest Kent świeżutki, więc ma siłę, żeby biec. I Zidane, chciałem do Zidana podać, ale nie doszła ostatecznie ta piłka, ale mam ciągle piłkę, więc jest ok. Jest Silas, Waman, słupek. Szkoda, bo jakby to wpadło, no naprawdę bym mógł realnie myśleć, żeby jeszcze tutaj powalczyć chociażby o remis, ale no niestety Waman zawiódł w decydującej fazie tej akcji. Oj, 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 to chyba będzie na żółtą co najmniej. Ale jest ostry kąt, więc nie wiem jak czerwoną aż, więc to mi się podoba, że sędzia tutaj postawił na ukaranie surowe rywala. O, fajnie, że rywal ma piłkę. Myślałem, że ja mam piłkę, ale jednak nie. Ale szybko ją odzyskałem. Spróbuję tutaj zrobić akcję, a źle podał mój zawodnik i niestety rywal ma piłkę. Nie mam zbytnio do kogo podać i to się źle skończyło dla mnie. Nie miałem zbytnio opcji do podania. Dobra. Silas. Zidane! Zinedine Zidane. Tak jest, pokazał swoją moc. Rywal wziął pauzę, także zobaczymy, co on tam knuje. Jeszcze jedną brameczkę potrzebuję, żeby wyrównać w tym spotkaniu. Ale mam, Frankowski piłkę ma. Mój imiennik. Zobaczymy, co zrobi. Chyba trochę za dużo kiwałem, powinienem od razu przedostać piłkę do przodu. Ale nieważne, ważne, że mam piłkę wciąż. Rywal nie może grać na czas.
Ech, fatalna tutaj strata piłki. Rywal znowu ma piłkę i raczej coś czuję, że mi jej nie odda. Już do końca spotkania. Hamsku będzie grał na czas. Chociaż może sędzia pozwoli. Może sędzia pozwoli jeszcze rozegrać. Jeszcze tam był faulowany mój zawodnik. I gol! Nie ma gola. Kurde. Mogą utrzeć nosa rywalowi. Szkoda. Może jeszcze po rzucie rożnym. No kurde, no było dwie świetne okazje, ale niestety nie wykorzystałem ich. Bardzo szkoda. No trudno, trzeba się pogodzić z porażką. 4-3. Więc tak jak mówiłem, jeszcze otwórzmy sobie tutaj paczuszki. Paczka 81 plus razy 2. Mamy jakiegoś informa. Ok, jest to Bennacer, więc może jakiś z ławeczki zmiennik będzie ok. I jeszcze paczka 83 plus razy 2. Zobaczmy, co tu mamy. Centuriona. I jest to Lopez 8-6. No to w miarę fajny foder. Ja dziękuję Wam już za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jeśli tak, to napiszcie coś miłego w komentarzach, żebym wiedział, że zostaliście do końca. I dziękuję jeszcze raz za oglądanie tego materiału. Życzę już w tym momencie powodzenia w paczkach podczas eventu Team of the Year. Sobie również, także zobaczymy, co się uda trafić. Do usłyszenia i cześć.